No w końcu przerwa. Mała chwila wolnego, mogę odpocząć od malowania, no i nareszcie zjeść moją bułkę. Uwielbiam te bułeczki, są posypane sezamem, a w środku mam pyszne masełko. Cześć! Przyszłam Cię odwiedzić. O, przepraszam, chyba Ci przeszkadzam, właśnie masz przerwę na śniadanie. Cześć! Ty mi nigdy nie przeszkadzasz. Jesteś moją najlepszą przyjaciółką. Chcesz się poczęstować moją bułeczką? Z wielką ochotą. Ale dlaczego ta bułka jest w środku pusta? Nieprawda, nie jest pusta. Jest posmarowana masłem. Czyli jest pusta. Zobacz, nic w środku tutaj nie ma. Dlaczego nie ma sałaty, pomidora, ogórka? Gdzie jest twój ulubiony ser żółty? Taka kanapka jest słaba. Przepraszam, nie obraź się na mnie, ale chyba źle jadasz. Och, wiesz co, to przez to, że mam tyle pracy. Codziennie maluję, codziennie siedzę od rana do wieczora w mojej pracowni. Nie mam czasu zrobić sobie śniadania. Ale ja mam trochę czasu wolnego od rana. Kwieciarnię otwieram dopiero o 8:00, więc o 7:00 mogę ci zrobić jakieś kanapki. Po drodze wstąpisz do mnie, ja ci zrobię kanapkę, a od jutra będziesz jadła zdrowe śniadania. Ojej, naprawdę? Zrobiłabyś to dla mnie? Och, będę ci tak bardzo wdzięczna. W ramach podziękowań zrobię dla ciebie jakieś piękne obrazy. Oczywiście z kwiatami do twojej kwiaciarni. No dobra, to słuchaj, ja teraz pędzę po zakupy. Muszę się przygotować do robienia tych kanapek. I widzimy się jutro rano. Pa! Nasze bohaterki się umówiły na robienie kanapek i na malowanie obrazów. Nasza mała kwiaciarka w tym pięknym kapeluszu pędzi na zakupy. No a następnego dnia rano zabierze się za robienie kanapek. Ojej, już 6:50. Zostało mi tylko 10 minut, aby zrobić kanapkę. Prawie zaspałam. O nie, przecież dzisiaj jest mój pierwszy dzień. Pędzę do kuchni, pędzę po świeżą bułeczkę i robię tę kanapkę. Bułeczka świeża na szczęście na mnie czeka, więc czas ją przekroić, zajrzeć do środka, no i włożyć tam kilka dodatków. Na początek z żółtej ciastoliny zrobimy ser żółty. Ulubiony dodatek naszej pani artystki, pani malarki. Na szczęście w środku bułeczki mamy specjalną formę do odciśnięcia sera. Wkładamy tutaj ciastolinę, przyciskamy, tak aby wzór nam się odcisnął. Uwaga!
I mamy to, zobaczcie, jaki śliczny, idealny, kwadratowy plasterek sera. Jak już serek jest zrobiony, odłożony tutaj na bok, zaraz będziemy go wkładać do kanapki, to zróbmy teraz porcję, słuchajcie, mięsa. Myślałam o szyneczce, ale chyba będzie lepsze mięsko i to będzie, słuchajcie, teraz taki fajny jakby burger zrobiony. Jest, o, zobaczcie, przepyszna porcja mięska, może nawet zróbmy jeszcze jedną. Skoro nasza malarka ma tyle pracy, jest tak zajęta, no to musimy zrobić jej duże, duże danie, żeby nigdy nie była głodna. Odłóżmy to na bok. Te dwie foremki są już wykorzystane. Sięgnęłam po kolejną foremkę, będzie to warzywko. Warzywko w kolorze czerwonym, pokrojone na plasterki, to jest oczywiście pomidor. Myślę, że takich plasterków zrobimy dwa i w zupełności wystarczy. Pierwszy i drugi. O, proszę bardzo. Czy jeszcze jakieś warzywko? No oczywiście, nie może obejść się kanapka bez sałaty. Przynajmniej w moim przypadku ja muszę mieć zawsze sałatę albo ogórka. Tak więc zrobimy dwa listki sałaty. Wystarczy zrobić kółko, a następnie to rozciągnąć. Pierwsza porcja i od razu, zobaczcie, druga. Prawie skończone. Czy zrobimy cebulkę? No, możemy zrobić cebulkę, może naszej bohaterce będzie smakować. Chciałam zrobić z brązowego, ale chyba lepiej będzie zrobić z białego koloru. Cebuli nie za dużo, ponieważ wiemy, że cebula ma dosyć ostry smak, no i dosyć specyficzny zapach. Myślę, że takie dwa krążki cebulowe w zupełności wystarczą. No i chyba mamy już zrobione wszystkie dodatki. Wszystko się zgadza. Kanapka zaraz będzie wyglądać ekstra. Więc zacznijmy od listka sałaty. Na samym dole wygląda ekstra. Teraz mięsko, na to ser żółty, cebulka, znowu sałata, pomidorek, albo nie, na razie jeszcze mięsko. No i teraz na samą górę wyląduje pomidor. Możemy jeszcze sobie taki plasterek przedzielić na pół.
O, i taką połóweczkę tutaj położyć. Góra bułki i proszę bardzo, zobaczcie. Gigantyczna kanapka, idealna do pracy, do szkoły, na wycieczkę, czy nawet na spacer, jest już zrobiona. Moja przyjaciółka będzie zachwycona. Została mi dosłownie minutka, minutka na to, aby przyszła po tę kanapkę. O, już chyba jest. Jest moja ukochana malarka. Proszę, kanapka dla ciebie jest już zrobiona. No cześć. O rany, ty chyba oszalałaś. To nie jest kanapka. To nie jest zwykłe drugie śniadanie. To jest gigantyczne drugie śniadanie. Oj, no po prostu chciałam, abyś nie chodziła głodna. Jak zjesz tę kanapkę, od razu się poczujesz lepiej. Zobacz, zobacz, jak ona ekstra wygląda. Włożyłam tutaj wszystko, co miałam w lodówce. Sałata, mięsko, ser żółty. O tak, uwielbiam ser żółty. Pomidor jest? No oczywiście. No i jeszcze jest tutaj cebula. O nie, ja nie lubię cebuli. Nie, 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 nie. Musisz ją jak najszybciej wyciągnąć. Zamiast cebuli to wolałabym do tego wszystkiego mieć ketchup. No dobra, w takim razie, kochani, musimy ściągnąć cebulę. Musimy najpierw do niej jakoś dotrzeć. No dobra, skoro cebula jest wyciągnięta, nie ma po niej już ani śladu, to możemy z powrotem złożyć naszą kanapkę. Tylko że tutaj miał być jeszcze ketchup polany. To bierzemy taką specjalną wyciskarkę, odrobinę czerwonej ciastoliny. No i wyciskamy. Najpierw wkładamy to tutaj do środka. O. I słuchajcie, musimy to teraz wycisnąć tutaj na górę. Uwaga, albo wiecie co, wyciśniemy tutaj na bułkę. Nie za dużo, myślę, że tyle wystarczy. Taki mały kleks. I teraz tą bułeczką przykryjemy, uwaga, naszą kanapkę. O, super, dzięki. Teraz jest o wiele lepiej. Pozwolisz, że skosztuję trochę tej kanapki. No jasne, posmakuj, żebyś wiedziała, czy dasz radę ją zjeść, gdy będziesz w pracy. Pycha, ale przepyszne mięso. Jak ty zrobiłaś to mięso? Ono jest naprawdę idealne. Uwielbiam je. Ej, przestań! Zaraz nic nie zostanie z tej kanapki i będziesz chodzić głodna w pracy. Przestań się tak objadać. O, już prawie całą zjadłaś.
Po prostu jest takie pyszne. A poza tym muszę Ci się do czegoś przyznać, bo ja nie jadłam rano śniadania w domu. Dlatego jestem taka głodna. No wiesz co? Ja to myślałam, że ty nie jesz śniadania tylko w pracy, a nie tylko w domu nawet. O, nie miałam czasu, dlatego połowę tej kanapki zjem teraz, a resztę zjem w pracy. Jest taka gigantyczna, że spokojnie mi wystarczy. A teraz dziękuję Ci bardzo. O, i zabieram kanapkę ze sobą. Wygląda ekstra. Jutro też będę około 7:00. Dzięki wielkie, do zobaczenia. No okej, tylko uważaj, żeby ci się nie przewróciła ta bułka. Spokojnie, dam radę, dam radę, dam radę. Pa, pa. Dzisiaj namaluję dla Ciebie jakiś obraz. Na szczęście kanapkę udało się zrobić, no i na szczęście udało się usunąć z niej cebulę. Ja Wam powiem szczerze, że też nie za bardzo lubię cebulę. Ale teraz taką kanapkę z sałatą, z serem, z mięsem, z pomidorem oraz z keczupem z wielką ochotą bym sama zjadła. Wy, kochani, zostawcie kciuki do góry, jeżeli spodobał Wam się ten odcinek. Subskrybujcie mój kanał, odezwijcie się na dole w komentarzu i do usłyszenia następnym razem. Pa, pa!